Moją religią jest samotność. Czas to chwila trwania w niej, gdzie świat nie istnieje, Bóg nie istnieje, nie ma człowieka, wszystko jest względne. Tak jak ja i ty, oparci o klucz wiolinowy w hymnie miłości. Z rzadka tylko, gdy stajesz w drzwiach mej świątyni, przynosisz powiew nowego. Myślę, czy to nie błąd, że przyszło nam żyć w dwóch tak dalekich krwioobiegach miasta. Czas się rozpływa wraz z mgłą z nad łąk. Pozostaje niedotyk. Nawet czas nie zauważył, kiedy wyrośliśmy z siebie. Jak z choinek dziecięcych wigilii odfrunęły papierowe anioły. Samotna gwiazda na szczycie, nic się nie zdarzy, bo późno. Sam Bóg przezornie schował twarz w dłoniach modlitwy. Pogubiliśmy błyski oczu, więc spojrzeniami niewidomymi tulimy rozbite gniazdo serca. Bez pośpiechu w cień odchodząc, każde z osobna, inną drogą. Zabrakło nawet światła bladego. Pozostało nieśmiałe pytanie. Upływający czas znacznie wyraźniej zaobserwować można nie na własnych dzieciach, a po twarzach swoich nauczycieli, gdzie nie tylko przypruszona siwizną głowa, ale przygarbiona sylwetka często podpiera się nieodzowną laseczką. Starzejemy się. I jest to proces naturalny. Chodzi w tym o to, aby dochodzące w kalendarzu lata zaznaczyć pięknie i w zgodzie z sobą samym, by nadal było jak kiedyś.